Lost Island. Tym razem twórcy nie przenieśli premiery, no i wystartowała tak, jak miała wystartować. Trzy nowe stworki, o których pewnie chcecie troszeczkę się dowiedzieć. W tym odcinku dowiemy się troszeczkę o nowym stworzeniu Sinomacropsie, którego nazywam podręczną lotnią. Sinomanocropsa możemy znaleźć na całej mapie, a w większości na południowej dżungli, no i prawym dolnym rogu pustyni. Sinomanocropsy nie są zbytnio rzadkimi stworzeniami do znalezienia. Respi się ich dużo, więc pewnie będziecie w stanie znaleźć jednego dla siebie. Ja miałem na przykład szczęście, szukając ich na pustyni. I tu nadchodzi nam pytanie, jak to oswoić. Oswojenie naszego małego przyjaciela nie jest łatwe, ale też nie wymaga zbyt wielu rzeczy. Taki Sinomacrops oswaja się chityną, podobnie jak nasz kochany Archaeopteryx. Lecz nie wystarczy po prostu do niego podejść i kliknąć E. Jeżeli będziemy blisko Sinemanocropsa, to on, jakby to powiedzieć, będzie się do nas przyzwyczajał. W taki sposób pojawią się nad nim serduszka i on wyląduje i będzie za nami szedł. W tym momencie, kiedy on wyląduje i podejdzie do nas, my możemy go nakarmić. On zje i wtedy znowu będzie w stanie latać. Najważniejsze jest to, żeby nic go nie uderzyło. Jeżeli widzimy w powietrzu takiego Sinemanocropsa i chcemy go szybko zwabić do siebie, to polecam wam założyć na przykład taki chitynowy hełm, który go zwabi i wtedy będzie na was zagrowany i zły. Ale w tym momencie możecie go złapać bolą, zdjąć hełm i w tym momencie poczekać, aż się do was przyzwyczai. Ten proces trzeba powtarzać, więc polecam wam ogarnąć sobie jakiegoś pterka, żeby móc latać za tym Sinemanocropsem. No dobrze, no i jak już oswoiliście tego ziomeczka, co on potrafi? Jak widzicie, Sinomacrops siedzi na naszych plecach, dokładnie jak strój do szybowania, albowiem jego umiejętnościami jest właśnie naśladowanie go. Oprócz tego, że jeżeli skoczymy z jakiegoś urwiska i klikniemy C, to możemy sobie śmigać w dół i szybować właśnie na Sinemanocropsie, to jeszcze nawet jeżeli stoimy sobie na ziemi, przytrzymując spację, jesteśmy w stanie lecieć do góry. Oczywiście obie te czynności zabierają staminę. Lecenie do góry bierze troszeczkę więcej staminy, ale tak samo na przykład jeżeli spadamy, to możemy kliknąć spację, żeby na przykład spowolnić nasz upadek. Działa to troszeczkę jak spadochron, ale o wiele lepiej. W innych naszych oczywiście ruchach Sinemanicrops nie przeszkadza. Powiedziałbym, że jest, powiedziałbym, że jest naprawdę świetnym dodatkiem. Takim teksutem dla biedaków. Jeżeli przytrzymamy R, to możemy wybrać opcję na naszym Sinemanocropsie. Czy chcemy otworzyć jego ekwipunek lub użyć jego zdolności. A jego zdolnościami jest straszenie właśnie mniejszych stworzeń. Ta umiejętność jest naprawdę fajna, bo jeżeli na przykład podejdzie do was Peko albo na przykład Trodon, to Sinemacrops go przestraszy. Działa to tylko na mniejsze stworzenia, na przykład Noglina, ale też jego krzyk przestraszenia zabija wszystkie owady, które są w pobliżu. Oczywiście te mniejsze. Co naprawdę jest fajne, jeżeli zaatakuje was mara mrówek albo waszek. Sinemacrops ma jeszcze zwiększone obrażenia, jeżeli chodzi o stworzenia, które są stworzone z chityny. W głównej mierze chodzi właśnie o robale. Nie mówiąc jeszcze o tym, że nasz Sinemacrops ma zmniejszoną wagę w ekwipunku. O połowę wszystko, jeżeli do niego wrzucimy, więc również jest świetnym plecakiem. W każdym razie mówię wam, że ten dinek jest naprawdę świetny. Dajcie mi znać w komentarzach, co sądzicie o tym stworzeniu. No i to chyba byłoby już na tyle. Dzięki za oglądanie tego materiału i piszcie, jakie kolejne stworzenie mam omówić. Cześć!